Jak oceniasz swój taniec?
Jestem z siebie dumna, bo mm, nie popełniłam żadnego błędu chyba. W sumie jutro przegadamy pewnie to wszystko z moim partnerem tanecznym Rafałem Maserakiem, ale w każdym razie cieszę się, że po prostu przeszłam ten pierwszy odcinek, że no, nikt nie odpadł, to wiadomo, ale w każdym razie cieszę się, że wyszłam na scenę, że przełamałam te lody i mam nadzieję, że będę tutaj długo, bo jest fajna atmosfera.
Czy stres przed odcinkiem na żywo był ogromny?
Tak, dzisiaj jak rano przyszłam tutaj do studia, to Rafał powiedział, że nigdy w życiu nie widział mnie w takim stanie. I potem co chwilę od każdego słyszałam po prostu, że Sylwia, co z tobą? Ja, jak ty wyglądasz? W sensie, a ja takie, ja nie byłam świadoma tego, że ja jestem takim po prostu trupem, ale ja również się wyciszam przed programem, a ja na co dzień jestem wulkanem energii, a kiedy się stresuję, to rzeczywiście jestem taka cichutka, spokojna, każdy się zastanawiał, co się ze mną dzieje, ale tak naprawdę dzisiejszy dzień to była taka jedna wielka karuzela emocji, bo od euforii do wielkiego stresu ja sama już nie pamiętam wielu rzeczy z dzisiaj. Cześć, z tej strony Sylwia Lipka. Oglądajcie mój wywiad w przeambitni kropka p l. No i zostawiajcie lajka, subskrypcję i co? Do zobaczenia. <laughs>